Funkcja f przyporządkowuje każdej liczbie naturalnej większej od jeden jej największy dzielnik będący liczbą pierwszą, który zapis jest fałszywy. Dobrze, mam tutaj f od dwudziestu dwóch, f od dwudziestu ośmiu, f od dwudziestu pięciu, f od dwudziestu jeden, no i f od dwudziestu ośmiu się pojawia. Czyli obliczmy sobie na początku, co to będzie f od dwudziestu jeden, co to będzie f od dwudziestu dwóch, co to będzie f od dwudziestu pięciu i co to będzie f od dwudziestu ośmiu. Zacznijmy zatem od f od dwudziestu jeden, czyli szukamy największego dzielnika liczby dwadzieścia jeden, będącego liczbą pierwszą. No to jakie mamy dzielniki liczby dwadzieścia jeden? Po dwukropku wypiszę. No dwudziestka jedynka dzieli się przez jedynkę, dzieli się przez trójkę, dzieli się przez siódemkę i dzieli się przez samą siebie, czyli przez dwadzieścia jeden. Jej największym dzielnikiem będącym liczbą pierwszą jest liczba siedem, czyli tutaj f od dwudziestu jeden oddaje nam siódemkę. Co to będzie f od dwudziestu dwóch? No dzielniki liczby dwadzieścia dwa wypiszmy, to jest po kolei jedynka, dwójka, dwadzieścia dwa się dzieli jeszcze na jedenaście i przez samą siebie, czyli przez dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa jest liczbą złożoną, dwójka jest liczbą pierwszą, jedenastka też jest liczbą pierwszą i to jest największa liczba pierwsza, która jest dzielnikiem dwudziestki dwójki, czyli tutaj mamy wartość jedenaście. F od dwudziestu pięciu, rozkładamy dwadzieścia pięć, zapiszmy, jakie ona ma dzielniki. Ta liczba dzieli się przez jeden, przez pięć oraz przez dwadzieścia pięć. Tutaj największą liczbą pierwszą w tym zbiorze jest liczba pięć. Przypominam, liczba pierwsza to taka, która ma dokładnie dwa dzielniki, jeden oraz samą siebie. Lecimy dalej. F od dwudziestu ośmiu. Dzielniki dwudziestu ośmiu to są po kolei jedynka, dwójka, dwadzieścia osiem się dalej dzieli przez siedem, dwadzieścia osiem na siedem to cztery, dzieli się też przez cztery jeszcze, dzieli się przez czternaście i przez dwadzieścia osiem. jeden razy dwadzieścia osiem, dwa razy czternaście, siedem razy cztery. I teraz, która z tych liczb jest liczbą pierwszą i która z nich jest największa? Liczbami pierwszymi to jest dwójka, siódemka i koniec. I teraz większą z nich jest siódemka, czyli f od dwudziestu ośmiu to jest siedem. Naszym zadaniem jest znaleźć, która tutaj nierówność, bądź które zdanie jest fałszywe. No to sprawdźmy po kolei. F od dwudziestu dwóch, czyli czy jedenaście jest większe od f od dwudziestu ośmiu od siedmiu. Tak, to jest prawdziwe, czyli nie bierzemy tego. B. F od dwudziestu jeden, czyli czy siedem równa się f od dwudziestu ośmiu siódemce. Owszem, to jest prawdziwe. F od dwudziestu pięciu mamy pięć, ma być mniejsze od dziesięciu, to jest prawdziwe. No i teraz f od dwudziestu ośmiu to jest siedem, czy siedem jest większe od dziewiątki? Oczywiście nie jest prawdziwe, to jest, to nie jest prawdą, a skoro to nie jest prawdą, to jest nasza odpowiedź, bo my szukaliśmy zapisu, który miał być fałszywy.